Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale. A w dzisiejszym odcinku Cristiano Ronaldo w znakomitym stylu ucisza krytyków. Zlatan Ibrahimović nie zrobił nic konkretnego w ponownym debiucie na San Siro. Fantastyczna gra Polaków w Napoli. Arkadiusz Milik się nie zatrzymuje. Oraz powrót spekulacji na temat transferu Neymara do F C Barcelony. Pod ostatnim odcinkiem jeden z widzów rzucił wam wyzwanie. Dacie radę je wykonać? To już leży w waszych rękach. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, aby nie przegapić kolejnych, niezwykle ciekawych odcinków. Nie przedłużając, zapraszam na film. Interesujecie się sportem i analizą sportowych pojedynków? Jeśli tak, wskakujcie do trzech grup, które skupiają największą społeczność na Facebooku. Sprawdzajcie, bo dużo się tam dzieje. Link znajdziecie w opisie. Dzisiejszy odcinek zaczniemy od tematu debiutu Zlatana Ibrahimovicia na San Siro. Szwed wszedł za Krzysztofa Piątka w pięćdziesiątej piątej minucie. Posłuchajcie tej wrzawy na stadionie. Patrząc na to nagranie przypomina się debiut Krzysztofa Piątka w Milanie, który wchodził za Cutrone. Polak także był witany gromkimi brawami, a jego zmiennik gwizdami. Przedwczoraj bardzo podobnie stało się z Piątkiem. Przykre jest to, że kibice mają tak krótką pamięć. Przechodząc jednak do meczu, Ibra wcale dużo nie zrobił. Oddał kilka strzałów, jednak żaden z nich nie wpadł do siatki. Mimo dużo lepszych statystyk Milan zremisował to spotkanie z Sampdorią i kluby musiały podzielić się punktami. A teraz mecz Napoli z Interem Mediolan. Spotkanie od samego początku było bardzo zacięte, zarówno jedna, jak i druga strona ostro napierały. Pierwsza bramka padła za sprawą Lukaku w trzynastej minucie po pięknym zwodzie i strzale od słupka. Kolejna to dziwny kiks. Jej autorem również był Belg, ale nie wiem, czy tego trafienia nie przypisać bramkarzowi Napoli. Golkiper odbił piłkę, która następnie niefortunnie wpadła mu między nogi i wleciała do siatki. Gola kontaktowego zdobył Arkadiusz Milik. Jednak nie był on spektakularny, bo Polak tylko dołożył nogę. Wynik zamknął Martinez w sześćdziesiątej pierwszej minucie. Napoli wręcz rozdawało prezenty swoim przeciwnikom. Gdyby nie błędy w defensywie, mecz mógłby skończyć się wynikiem jeden do jednego. Na pochwałę w tym meczu zasługuje Piotr Zieliński, który miał, uwaga, dziewięćdziesiąt dwa procent celnych podań.
Nadal pozostajemy we Włoszech, tym razem przy pojedynku Juventusu z Cagliari. Stara dama atakowała i przeważała od początku, ale akcje oskrzydlające z wykorzystaniem Cuadrado czy Alexa Sandro nie kończyły się celnymi strzałami. Między innymi Sebastianowi Walukiewiczowi, który zablokował próbę Cristiano Ronaldo. Polak na tle swoich kompanów z zespołu prezentował się przyzwoicie, notował udane interwencje. Znani z tworzenia atrakcyjnych widowisk i ofensywnego futbolu piłkarze Cagliari tym razem mieli mało do zaproponowania na połowie przeciwnika. Prawie wszystkie ataki gości były kasowane w bezpiecznej odległości od bramki Wojciecha Szczęsnego. Co prawda Maran wystawił jednocześnie Joa i Giovanniego, ale nawet ze wsparciem Nainggolana południowcy nie byli niebezpieczni dla mistrza Włoch. Szczęsny nie miał nic do roboty poza rozstawieniem swoich obrońców i zachował czyste konto. Bianconieri posiadali piłkę przez sześćdziesiąt pięć procent czasu w pierwszej połowie, ale defensywa rywali nie pękała. Pierwsza bramka dla faworyta padła w czterdziestej dziewiątej minucie. Cristiano Ronaldo strzelił na jeden do zera po wymanewrowaniu Robina Olsena i obok rozpaczliwie interweniującego Sebastiana Walukiewicza. To nie Polak był winowajcą. Pogubił się ten drugi, znacznie bardziej doświadczony stoper, który za darmo oddał piłkę Portugalczykowi. Gwiazdor Juventusu nie zmarnował prezentu i zdobył gola w piątym meczu Serie A z rzędu. Cristiano skompletował dublet i został wiceliderem klasyfikacji strzelców Ligi Włoskiej w sześćdziesiątej siódmej minucie. Portugalczyk uderzył pewnie z rzutu karnego na dwa do zera, po faulu na Paulo Dybali. Dzieło zniszczenia zostało dokończone w ostatnim kwadransie. Cristiano Ronaldo asystował przy golu na trzy do zera Gonzalo Higuaina, a niewiele później podsumował swój rewelacyjny występ trzecią bramką na cztery do zera. Zdegustowana po czterdziestu pięciu minutach publiczność tym razem oklaskiwała gospodarzy, którzy pod dowództwem C R siedem zdemolowali rywala Sardynii. Cristiano swoim wyczynem uciszył Zlatana Ibrahimovicia, który ostatnimi czasy mocno się z niego nabijał, ale o tym odcinek już jutro. Korzystając z okazji chciałbym Was zaprosić na mój odcinek, który widzicie w karcie na kanał Totolotka, gdzie gościnnie wystąpiłem. Poruszyłem tam temat problemów w Manchesterze City oraz Roberta Lewandowskiego, który w roku dwa tysiące dziewiętnastym był lepszy od Cristiano Ronaldo i Leo Messiego. Zachęcam serdecznie do obejrzenia. Po raz kolejny wraca temat transferu Brazylijczyka do F C Barcelony. Chodzi oczywiście o Neymara, który w katalońskim zespole miałby zostać następcą Argentyńczyka Lionela Messiego. Neymar jest postrzegany jako jedyny zawodnik, który może godnie zastąpić Messiego, zarówno pod względem sportowym i marketingowym. Tak piszą dziennikarze Mundo Deportivo. We wtorkowym wydaniu dziennika widnieje tytuł Tak dla Neymara. Powrotu magicznego Terecetu nie obawia się Antoine Griezmann. Cały czas ma nadzieję, że miejsce w składzie znalazłoby się także dla niego. Temat powrotu Brazylijczyka pojawiał się w mediach przez kilka miesięcy w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W tym momencie przedstawiciele P S G nie mają już jednak tylu argumentów, by zatrzymać napastnika. Neymar będzie chciał wykorzystać punkt w regulaminie FIFA. Jeden z nich przewiduje, że to FIFA ustala cenę za zawodnika, który podpisał kontrakt z klubem, nie mając jeszcze dwudziestu ośmiu lat i który gra w nim już od trzech lat. Media informują, że chodzi o kwotę stu osiemdziesięciu milionów euro. Przy braku szans na kupno Kyliana Mbappé czy Harry'ego Kane'a, Neymar będzie numerem jeden. I teraz pytanie do kibiców Barcelony. Chcielibyście, aby Neymar powrócił, czy może macie go już dosyć? Napiszcie w komentarzach.
W ostatnich tygodniach wydarzyło się wiele śmiesznych, a zarazem niezwykłych sytuacji w piłce nożnej. Zobaczcie sami.
Is that as far high as it goes? Is it?
No, that's.
Straight away in the face.
Vai lá, Falcão por cobertura viva! Falcão mágico!
Jó, rúghatod, rúghatod!
Mindenképp bazd rá, Szasza.
Szasza mindenképp kell rá.
Hosszúba.
Trófoci, Szasza.
やばいやばい、今のやばい。今のはやばい。
W tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli się on Wam spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Subskrypcja także będzie mile widziana. Widzimy się oczywiście niebawem. Cześć!